Jako uczelnia przyjechaliśmy tutaj jako obrońcy tytułu, więc logicznym jest, że celowaliśmy w obronienie naszego złota z poprzedniego roku. Mieliśmy bardzo mocną drużynę. Udało się wygrać dość spokojnie. Mecz półfinałowy był dość ciężki, wygraliśmy cztery trzy i to był tak naprawdę jedyny pojedynek, którego się obawialiśmy. Wszystko poszło zgodnie z planem, teraz czekamy na Akademickie Mistrzostwa Europy. W półfinale graliśmy z Akademią Marynarki Wojennej z Gdyni. Drużyna ta wzmocniła się kilkoma reprezentantami Polski i pojedynek stał na bardzo wysokim poziomie. Myślę, że spokojnie mógłby się plasować swoim poziomem w środkowej części tabeli polskiej Ekstraligi, która w, obec- w obecnych czasach jest dość mocną ligą na skali europejskiej. Któryś rok z, rok z kolei z małymi przerwami w Katowicach Łódź była organizatorem, zawsze miło wspominam ten turniej. Bardzo dobrze przygotowanie hali, wszystko na najwyższym poziomie, bardzo dobra integracja drużyn, z finałem, z organizacją imprezy w klubie. Myślę, że to bardzo fajna inicjatywa, żeby wszyscy badmintoniści i wszystkie uczelnie razem spędzały wspólnie czas.
Wydaje mi się, że każdy tutaj przyjeżdża wygrać. W półfinale trafiliśmy na, na, na mistrzów całego turnieju, więc myślę, że trzecim miejscem się zadowolimy również. Tak jak każde losowanie, tak los chciał i, i trafiliśmy na siebie w półfinale. Mogło to wyglądać jak finał, ale tak jak mówię, no, spotkaliśmy się w półfinale, więc, więc jedna z tych drużyn musiała odpaść. Najmocniejsze strony naszej drużyny, yy, wydaje mi się, że jest to zespołowość, yy, ale myślę, że pierwszy singiel i, i debel razem z mixtem, myślę, że są to nasze e, główne atuty. Gry się, gry się wczoraj bardzo późno skończyły, e, ale mimo to każdy znalazł czas na integrację e, i, i myślę, że, że każdy dobrze będzie wspominać ten wyjazd.
Nie mieliśmy w tym roku jakichś szczególnych e, założeń co do strefy medalowej, ponieważ troszeczkę drużyna nam się osłabiła w porównaniu do wcześniejszych lat, więc nastawialiśmy się po prostu, żeby wyjść z grupy i się tutaj świetnie pobawić na, na kortach z przeciwnikami, sobie jak najwięcej pograć. E, ku naszemu zdziwieniu bez problemu wyszliśmy z grupy i wygraliśmy ćwierćfinał z Uniwersytetem Warszawskim, a następnie półfinał z A W F M z Katowic. Przez co dostaliśmy się do finału. W finale już się nam nie udało niestety, ale ogólnie jesteśmy z siebie mega, mega dumni i szczęśliwi, że się tak nam to wszystko udało. Jestem tutaj bodajże już trzeci raz na Akademickich Mistrzostwach.
E, Za każdym razem, szczerze mówiąc, tutaj nigdy nie było żadnych problemów, jeśli chodzi o organizację. E, Wszystko super zorganizowane, dostawaliśmy wszystko, że tak kolokwialnie powiem, pod nos. E, Obiady super, hotel też bardzo blisko, sklepy też, wszystko jest pięknie zorganizowane. Nawet koszulki, koszulki są super w tym roku. <laughs> Wszyscy są z nich szczęśliwi. Dzisiaj już wracamy do Wrocławia i raczej, raczej już nie będziemy imprezować. <laughs> Wszyscy już celebrowali wczoraj wieczorem. <laughs> więc, więc już chyba nie będzie potrzeby. Trzeba wracać do życia codziennego, no do pracy, do treningów i na studia oczywiście, na, na zajęcia.
W turnieju wystąpiło przeszło stu sześćdziesięciu zawodników. Mieliśmy szesnaście uczelni z całej Polski. Jeżeli chodzi o sprawy logistyczne, bardzo chciałbym podziękować Katarzynie Rożniacie oraz Michałowi Makowskiemu, bo to oni poświęcili bardzo dużo czasu swojego prywatnego, jak i zawodowego, żeby przygotować całe tutaj przedsięwzięcie. Drużyny były bardzo zadowolone, jeżeli chodzi o przygotowanie turnieju. E, mieliśmy bardzo dużo pozytywnych reakcji. E, bardzo podobały im się obiady ze skarbówki z naprzeciwka. Polecamy tutaj serdecznie. Na ten moment e, nie myślimy jeszcze o organizacji kolejnych mistrzostw, e, jeżeli chodzi o Akademickie Mistrzostwa Polski w badmintonie. Czas pokaże. Jesteśmy otwarci na propozycje. Myślę, że będziemy się starali, ale niczego na razie na ten moment nie obiecuję.